I dziękuję za możliwość.
Dzień dobry Państwu, ja się nazywam Adrian Zimny i jestem członkiem zarządu Fundacji Polska Zwycięska i dzisiaj poprowadzę dla Państwa spotkanie z panem Istvánem Balázsem, mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem, z Muzeum w Budapeszcie oraz Polskiego Instytutu Badawczego. Spotkanie to będzie poświęcone postaci Pala Telekiego, o ile się nie mylę, dwukrotnego premiera Węgier, który tę funkcję pełnił w czasach takich dość ciekawych, bo na tę pierwszą kadencję przypadają czasy wojny polsko-bolszewickiej, na drugą zaś wybuch II wojny światowej. No i w związku właśnie z tą drugą rocznicą taki dzisiaj mamy tutaj temat spotkania. Także chciałbym naszego gościa w związku z tym zapytać o to, kim tak ogólnie był Pal Teleki i jak przebiegała jego działalność polityczna, bo właśnie w Polsce kojarzymy go raczej z tego, że no właśnie był premierem Węgier w tych czasach, kiedy tutaj różne wichry dziejowe przechodziły, natomiast no takiego głębszego pojęcia o tej postaci raczej nie mamy. Także oddaję głos naszemu gościowi.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry i dziękuję serdecznie za zaproszenie. Działalność polityczna Pala Telekiego już w rodzinie Telekiego ma korzenie. Ojciec Pala, Géza Teleki, był także pisarz i polityk. Na przykład był ministrem spraw wewnętrznych jeszcze w monarchii austro-węgierskiej, więc to nie był jakaś wielka niespodzianka, że Pal Teleki także mocno zaangażował się w polityce. Natomiast on przede wszystkim był naukowcem. On studiował prawo i politologię w Budapeszcie, a przede wszystkim zajmował się geografią. Czyli z jednej strony można powiedzieć, że Pal Teleki urodził się już jako potencjalny polityk, ale przez kilka lat on zajmował się raczej nauką i raczej geografią. Na przykład w 1913 roku Węgierska Akademia Nauk wybrała go członka korespondencyjnego. W okresie międzywojennym on był na przykład dziekanem Wydziału Ekonomicznego w Budapeszcie, czyli ten Ten obszar życia w przypadku Pala Telekiego też był i może być jakiś pamiętajny, wspomniany, bo on był także w kręgach międzynarodowych znany i uznany postać geografii. O politykę, on, czyli Pál Teleki, w tej dziedzinie był bardzo aktywny. Już w 1905 roku został wybrany do parlamentu pierwszy raz, to on miał 26 lat w tego roku. A już w 1920 roku on jest ministrem spraw zagranicznych, chociaż tylko przez 3 miesiące, a od lipca tego roku premier Węgier. Czyli jeśli chodzi o karierze polityczną, to jest, można powiedzieć chyba, że to błyskawiczny, jak to wyglądało w przypadku Pala Telekiego. Natomiast, i myślę, że to jest także ważne, ta kariera polityczna nie bywa zawsze bardzo, bardzo jednoznaczna i nie tylko sukcesy miały Pál Teleki. Już w kwietniu 1921 roku, po pół roku kadencji jako premier, zrezygnował z pozycji z powodu jego roli w pierwszej próby restauracji władzy Karola IV, ostatni król Węgier. Po pierwszej wojnie światowej on został członkiem Izby Wyższej, a od 1938 roku znowu pracował w Izbie Niższej, a minister oświaty i wyznań od lutego 1939 roku, przepraszam, od 1939 roku już znowu premier Węgier, a także pierwsza, także druga kadencja miały dużo wspólnego z Polską i sprawami polskimi. Natomiast to, jeśli chodzi o kontakty polsko-węgierskie, to oczywiście już sprawy zagraniczne jest najbardziej ważny w sprawie Pala Telekiego, ale chciałbym tylko kilka słów powiedzieć o tym, że podczas tej drugiej kadencji Teleki na przykład uruchomił inwestycje infrastrukturalne na dużą skalę, reformy społeczne także zaczynały, więc On czasami także w węgierskiej historiografii wygląda przede wszystkim jako człowiek w sprawach zagranicznych, a natomiast on był bardziej wszechstronny od tego. I także jest także ważne, że jego rząd, drugi rząd, uchwalił drugą ustawę antyżydowską, więc Pal Teleki, jeśli chodzi o kontakty i stosunki polsko-węgierskie, to może być jako polityk i jako człowiek też, bo on miał naprawdę sympatię z Polską. Może być absolutnie pozytywnym człowiekiem, ale on był bardziej skomplikowanym postacią węgierskiej historii niż historii stosunków polsko-węgierskich.
Tak, i właśnie tutaj ten temat tych relacji polsko-węgierskich w ujęciu Pala Telekiego chciałbym trochę pogłębić i zapytać o to, czy ta jego propolska postawa zarówno w 20 roku, jak i w 39, ona wynikała wyłącznie z sympatii do naszego kraju, czy też miało to jakiś szerszy kontekst prowadzenia polityki zagranicznej?
Szczerze, ja myślę, że chociaż w historii to czasami to nie taki proste pytanie, ale ja uważam, że propolska postawa Telekiego to naprawdę wynikała z sympatii, bo jeśli trochę zajmujemy się bardziej głęboko z tymi wydarzeniami, to można widzieć, że racja polityczna to nie za bardzo pokazały do tego kierunku, żeby w tych przypadkach, które pan wspominał, Węgier miały taką rolę propolską. Myślę, że ta sympatia, chociaż to oczywiście nie zawsze można całkowicie rozumieć, skąd ta sympatia, ale to można widzieć przez całe życie Telekiego, nie tylko w tych oczywiście bardzo ważnych punktach politycznych 1920 i 1939 roku, ale także w okresie międzywojennym. Teleki Pál na przykład był komendantem delegacji węgierskich harcerzów na polskim skautowym Jamboree w Spale w 1935 roku, czyli jego propolska działalność to w ogóle nie zależy zawsze od czy on właśnie jest w takiej pozycji politycznej, czy nie. Więc, czyli w swoich decyzjach politycznych w związku z Polską ja uważam, że sympatia odegrała kluczową rolę, a przede wszystkim na początku II wojny światowej, kiedy on otwierał granicę przed polskimi uchodźcami, a zrobił ten akt już w przyrodzie bardziej nieprzyjaznej do tej akcji i naprawdę duża presja była na Telekim, a ta presja później to nawet rozszerzyła.
Tak, no i z tego też tytułu chciałbym w takim razie zapytać, jakie były takie ogólne poglądy na politykę zagraniczną Pala Telekiego, to znaczy gdzie on upatrywał węgierskich interesów, w jaki sposób starał się je realizować i też dlaczego starał się uniknąć zaangażowania w II wojnę światową, skoro no, wcześniejsze dobre relacje z Niemcami okazały się być dla Węgier dość owocne, bo udało się odzyskać część Słowacji, tak Ruś Zakarpacką i tak dalej.
Właśnie, to bardzo ciekawe, bo jako polityk Teleki był do końca pokonanym przyjacielem Anglii, Wielkiej Brytanii. Natomiast równolegle z tym on był także mocno zaangażowany na rewizji obszarów, terenów, które w Trianonie, w traktacie w Trianon zostały od Węgier, czyli chciały odzyskały te tereny. To ten i przez kilka, można powiedzieć tylko miesiąc, to może być, to on mógł równolegle na przykład negocjować z Anglią, a także Niemcem, a ta presja to bywa już za mocna. Jego pole manewru Pala Telekiego stopniowo się zawężało. Na przykład tak, jego rząd pokierował odzyskanie Zakarpacia i północnego Siedmiogrodu, ale te akcje umożliwili Niemiec. 20 listopada 1939 1940 roku jego rząd, czyli rząd Telekiego, przystąpił do paktu trójstronnego. A to pokazuje, jak komplikowana była ta sytuacja, że nie całkowicie miesiąc później, 12 grudnia tego roku, Węgry zawarły umowę wieczystej przyjaźni z Jugosławią, a sumienia Telekiego nalegało na to do końca. Chociaż, i to też pokazuje, że już na początku 1941 roku Teleki był sam, prawda sam politycznym, że ani regent Miklós Horthy, ani oficerowie, ani opinia publiczna Węgier nie byli zachwyceni radością tą umowę z Jugosławią, biorąc pod uwagę, że południowe obszary należało do Jugosławii od czasów Trianon i chciało te odzyskać. I ta presja była już za mocna na Teleki. Więc ja uważam, że on bywa w sytuacji stopniowo, że już nie mógł wybierać między dalej rewizją byłych terenów Węgier, a między jego sumieniem.
No właśnie, i stąd też kolejne pytanie, w jaki sposób Pal Teleki próbował zapobiec mu zaangażowaniu Węgier w wojnę z Jugosławią i dlaczego wówczas się nie udało, bo w 1939 roku też przecież były naciski niemieckie, żeby wziął udział w wojnie z Polską, a jednak wtedy jakoś był w stanie obronić tę swoją niezależność tak przed Hitlerem, przed Niemcami i w tej wojnie udziału nie wziął. A jak wiadomo, ten opór przeciwko wojnie z Jugosławią skończył się dla niego samobójstwem.
Ja uważam, że sytuacja, kiedy wybuchł II wojny światowej, to bywa z tej strony inaczej, że ta presja niemiecka bywa trochę mniej na Teleki i na Węgier niż półtora roku później. Po pierwsze, akcja III Rzeszy, Niemcy przeciw Polskom były niestety szybki sukces, czyli już po kilka tygodni Niemcy już widzieli, że to udało się Ta akcja bez takiej wszelkiej pomocy, na przykład ze strony Węgier. Węgier i rząd Teleki, jeśli chodzi o komunikację, to wyglądały tak, że zawsze próbowały być tak blisko do Niemców, żeby jeszcze miały taki droga też do innego kierunku. Ta akcja rewizji Zakarpacia i północny Siedmiogród to też umożliwili Niemcy, czyli ten stosunek był zawsze bardzo, bardzo bliski, także pod czasem drugiej kadencji Telekiego, ale Niemcy nie potrzebowali tak bardzo tę pomoc węgierskie. Terytorium Węgier po prostu, chociaż były ważne, ale nie tak ważne jak przed inwazją jugosławiańską. Więc ja mówiłbym, że bardziej nie manewry Telekiego byli tak sukcesywne na wybuchu II wojny światowej, ale presja niemiecka nie bywa jeszcze tak określona i tak mocna, jak półtora roku później.
I jeszcze jedno pytanie, jaki był odbiór tej postaci wkrótce po jej śmierci, to znaczy po tym samobójstwie przed wojną z Jugosławią, a jaki jest obecnie? Bo no jak wiemy, tam w międzyczasie mieliśmy okres panowania komunistycznego na Węgrzech, więc no to wtedy siłą rzeczy musiał być postacią albo przemilczaną, albo ocenianą negatywnie.
Tak, bezpośrednio po samobójstwu Telekiego jego członek, jego kształt był trochę, więc czyli władza i pamięć nie za bardzo wiedziały, jak to zajmować się kształtem i dziedzictwem Telekiego. On był absolutnym, prominentnym politykiem okresu międzywojennego na Węgrzech. On miał kluczową rolę Podczas tego całego okresu. Natomiast wydarzenia bezpośrednio po jego śmierci już mają do innego kierunku, do wojny. A potem, tak jak pan wspominał, w latach komunizmu pamięć jego działalność, i to jest ważne nie tylko polityczna, bo to jest rozumiane, ale także naukowa działalność Telekiego albo nie pojawiła się bardzo w opinii publicznej, absolutnie nie, a także w badaniach naukowych, albo jak pojawiła się ta polityczna działalność, to wyłącznie negatywne. Ale ja myślę, że to jest ważne, że już właśnie po zmianie systemu w roku 1991 ten rok został na Węgrzech ogłoszonym rokiem Telekiego, a pierwszą sztuką publiczną powstali jego w 2001 roku w Gödöllő, gdzie został on pochowany, więc już w XXI wieku zaczynały się także w terenach publicznych taki nowy pomysł o jej działalności. Zostały to widoczne, a także w Polsce. Natomiast ja uważam, jeśli chodzi o pamięć Telekiego, że ja myślę, że chyba to będzie trochę morbid, który teraz powiem, ale w moim zdaniu dzięki jego samobójstwu on zawsze był bardziej sympatyczny w oczach węgierskiej opinii publicznej niż inni prominenci okresu Horthyego. Sumienia Telekiego i ten fatalny akt, ja myślę, że to on dlatego jest trochę bardziej, trochę mniej skomplikowany, jak to ocenić jej działalności. Natomiast uważam, że całkowicie pozytywnym postacią Pal Teleki może być tylko dla Polaków.
To wprawdzie były wszystkie tutaj pytania, które były przewidziane, ale no, zleciało to bardzo szybko, mamy dopiero 20 minut, więc czy panu nie przeszkadzało, jakbym jeszcze zadał kilka pytań tamtym programem nieprzewidzianych, takich tu nawiązujących do tej rozmowy.
Proszę bardzo.
Więc chciałbym właśnie nawiązać do tego, że Pal Teleki tą postacią pozytywną może być tylko dla Polaków i zapytać o to, no, co jest przyczyną tej no, niejednoznacznej tak oceny w społeczeństwie węgierskim. <laughs> Przepraszam, to znaczy, czy to jest właśnie ten sojusz z Niemcami, udział w rządach Horthyego, czy może te reformy społeczne, które przeprowadzał?
Tak, ja myślę, że jeśli widzimy jej działalności obok obszaru politycznego, to, czyli teraz mówiąc bez polityki, działalność Teleki jest naprawdę fantastyczna. A nie tylko naukową, ale jak tak wspominałem, jego praca za skauty, jego działalności jako naczelnik skautów na Węgrzech. On był prezesem tak naprawdę wielu towarzystw, czyli obok polityki ja myślę, że Teleki ma miejsce w jakimś węgierskim panteonie. Na przykład jego polityczna działalność jest mocno związana przede wszystkim z II wojną światową, chociaż tak już Węgier nie po drugiej kadencji Telekiego wystąpił w wojnie, ale ten w ogóle te dwa lata przed wystąpieniem w II wojnie światowej, to w ogóle do tego kierunku kierowały kraj, a także chodziło o ustawy antyżydowskie. Ten numerus clausus z okresu pierwszej kadencji Pala Telekiego, czyli 1920 roku, a ustawa druga podczas drugiej kadencji antyżydowską, które już były bardziej blisko do ustaw niemieckich z tego typu i z tego okresu. Pal Teleki był Absolutny wsparł, poparcił tą drugą ustawę, więc jako polityk ja myślę, że on nigdy nie będzie taki albo biały, albo czarny. To jako polityk on był bardzo, bardzo, bardzo wszechstronny człowiek, tak jak jako w życiu prywatnym. Ja myślę, że ten ostatni to jest absolutnie warto to pamięć na to i zajmować się nawet więcej z Telekim. A jeśli chodzi o polityce, to jest w ogóle bardzo, ja uważam, że to jest bardzo, bardzo dobre, że są takie inicjatywy, żeby jego kształt był takim centralnym punktem stosunków polsko-węgierskich.
Tak, i myślę, że w ten sposób jak najbardziej możemy skonkludować naszą rozmowę, za którą bardzo panu dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Moim i państwa też gościem był, tak jak już mówiłem, István Balázs, przepraszam. I jeśli chodzi o następne wydarzenia, to na pewno będziemy informować na stronie fundacji. W tym momencie dziękuję za uwagę i jeszcze raz dziękuję mojemu i państwa gościowi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.